Siema, z tej strony Igoryna. Dzisiaj pokażę wam, jak się nauczyć Speed Bridge'a w bardzo krótkim czasie. Speed Bridge jest to chyba jeden z najłatwiejszych sposobów bridge'owania, poza oczywiście takim zwykłym Shift Bridge'em albo Noob Bridge'em. To akurat jest o wiele wolniejsze. Czekajcie, muszę spać, żeby to się zresetowało. Speed Bridge polega na tym, że możecie się ustawić bokiem lub tyłem i zacząć się bridge'ować. I jak postawicie blok, musicie puścić shifta i w dobrym momencie go nacisnąć, żeby na krańcu bloku się zatrzymać. Jak widzicie, wygląda to w taki sposób. Możecie to robić tyłem lub bokiem lub drugim bokiem. Lub jeśli macie cheat albo gracie na bedrocku, to nawet tak przodem, że stawiacie bloki do przodu. No, dzisiaj pokażę wam, jak się go w prosty sposób nauczyć. Tak więc pewnie dużo osób może mieć taki problem, że ustawi się i będzie schodzić tam, albo będzie schodzić, po prostu będzie schodzić tutaj na bok, będzie schodzić, o to mi chodzi, że będzie schodzić, na przykład źle się ustawi i będzie schodzić tak na bok, przez to nie będzie trafiać w blok. I właśnie to jest najważniejsze, żeby się dobrze ustawić. Musicie się ustawić tak. Polecam wam pobrać mojego teksturpaka, bo tu będziecie mieli taki celownik. Musicie się ustawić tak, żebyście się w ogóle nie przesuwali. Bo jak widzicie, jak się ustawię tak, to się przesuwam. Jak się ustawię tak, to się przesuwam. Jak się ustawię tak, to się tylko lekko przesuwam. I musicie wtedy zacząć. Możecie to robić na różnych mapkach, albo po prostu na zwykłym single playerze, jak chcecie. No tak więc zacznijmy od nauki. Ja wam polecam najpierw zrobić to tyłem, bo tyłem jest o wiele... Patrzcie, bo tyłem jest tak, a bokiem jest tak. Bokiem jest o wiele szybciej, dlatego jeśli dopiero się uczycie, to polecam wam robić speed bridge'a do tyłu, bo on jest po prostu na pierwszą metę jest prostszy. Więc musicie się ustawić, najlepiej żebyście się w ogóle nie przesuwali, albo jak się przesuwacie, to co jakiś czas tam kliknąć A lub D, ale najważniejsze jest to, że musicie cały czas trzymać S lub SD lub S i A. Nie możecie robić tak, że stawiacie blok, puszczacie S, nie, to tak nie może być, bo wtedy, znaczy możecie tak robić, tylko że wtedy speed bridge wam Jezu, jak nawet ja tak nie umiem robić. Bo wtedy speed bridge nie będzie tak dobrze wychodził. Dlatego polecam wam to jakoś zrobić. Więc najpierw trzeba się ustawić. I następnie musicie postawić blok. Jak postawicie blok, od razu puszczacie shifta i musicie go jeszcze raz kliknąć. Czyli stawiacie blok, cały czas trzymacie S. Idziecie wtedy do tyłu, bo trzymacie S. I potem gdzieś, jak stoicie już gdzieś tu, to wtedy musicie shifta dać. To trwa mniej niż sekundę, musicie to zrobić. I wtedy wam pójdzie na kraniec kratki. Polega to na tym. Hop, hop. Na reakcję z tym shiftem macie niecałe pół sekundy lub nawet mniej. Musicie po prostu sobie wyćwiczyć palec. Możecie to robić. Ja wam nie polecam tego robić tak, że jeśli robicie do tyłu, to że środkowym trzymacie shift, a wskazującym S, bo potem się przyzwyczaicie, że trzymacie, jak będziecie już bokiem robić, to że trzymacie to kciukiem i będzie wam ciężko zrobić speed bridge'a na bok, bo podczas speed bridge'a na bok musicie trzymać dwa klawisze, a nie S, tylko S i D. Więc ja wam polecam wziąć swój serdeczny palec i dać go na shifta i środkowy dać najpierw na S, jeśli robicie do tyłu, a jeśli będziecie robić potem już bokiem, to dajcie wskazujący palec na S i będzie dobrze. Tak się nauczycie. Ja się tak też nauczyłem i bardzo mi wygodnie przez to. Tak więc musicie na serio bardzo długo robić speed bridge'a, bo pewnie tak jak ja mogliście często uważać, że speed bridge jest niemożliwy, ale jest możliwy, jest on bardzo fajny. Na serio mega dobrze. Na serio myślę, że jeśli będziecie długo ćwiczyć, to się go nauczycie. Ja go się nauczyłem w niecałe 3 dni i teraz potrafię speed bridge'a no już prawie. O ja pierniczę. Perfekto znaczy, potrafię już prawie speed bridge'a. Bokiem, tyłem i także drugim bokiem, ale drugim bokiem to raczej polecam, jak się robi drugim bokiem, to polecam wam robić tak, jeśli jesteście leworęczni, to polecam wam robić bokiem, bo się o wiele łatwiej tego nauczycie. A jeśli jesteście praworęczni, to no tak raczej. A jeśli chcecie tyłem, no to już niezależnie, czy jesteście lewo, czy prawo. Ale pamiętajcie, że speed bridge'a nie robi się stopami, tylko palcami. Jasne? O kurna.
No tak więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Poradniki będą się pojawiać tak co 2 lub 3 odcinki, jeszcze sobie to zaplanuję. Tak więc mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Oj, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.